Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Pierwszy dzień Przaśniku przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski. U Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu aż do tego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę. Święty Boże, Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia. Dlatego w sakramentalnych znakach głosimy śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Spraw, abyśmy stale doznawali wzrostu Twojej łaski. Przez Chrystusa Pana naszego.
Naprzemiennie będziemy śpiewać z trąbką.
Witaj pokarmie, którym niezmierzony, nieba i ziemię Twórca jest zamkniony. Witaj napoju zupełnie gaszący, umysł pragnący. Witaj z niebiosów, manno padająca, rozkosznych serców naszym smak czyniąca. Wszystko na świecie, co jegniąt smakuje, tym się znajduje.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie i ucz, Do siebie uczniów i rzekł im: żal mi jest tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie ktoś mógł nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebu? Odpowiedzieli: siedem. I polecił ich usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom. Oni je rozdzielali i rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrano siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Prośmy Pana Boga, aby nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz wszelkich klęsk. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, żywy chlebie, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali I zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Trzeciego dnia, trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z Jego uczniów byli w drodze do wsi, zwanej Emaus, oddalonej sześćdziesiąt stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachyli. Szedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych jedenastu innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pana.
Chwała Tobie, Chryste.
Błagajmy Pana Boga, który pragnie zbawienia wszystkich ludzi, aby Najświętszy Sakrament był dla nas zadatkiem życia wiecznego.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Zacznijcie na grzesznemu.
Amen. Niechaj żyje z Tobą, Panie, aż na wieki wieków. Amen. Aż na wieki wieków. Amen. Dzięki Ci, Panie, za ciało Twe i krew, za dary nieskończone wielbimy Cię. Chwalimy Cię, Wszechmocny, za dary Twe nieskończone, za ciało i Twoją krew. Przebacz swojej dobroci tym, co Ciebie niegodni, kiedy do Twego stołu się zbliżamy. Dzięki Ci, Panie, za ciało Twe i krew, za dary nieskończone wielbimy Cię.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami.
Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas stanowili jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie, aby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałem ich przed założeniem, przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prośmy Pana Boga, aby nas uwolnił od grzechów i zjednoczył wszystkich, którzy przyjmują ten sam chleb eucharystyczny.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga,
Prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie modlitwy Twojego ludu i spraw, niech serca wiernych złączą się w wychwalaniu Ciebie i we wspólnej pokucie i do Twojego wiekuistego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.